Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na kanale Stolar Games. Jest dzisiaj ze mną Hejka jest dzisiaj ze mną.
Hejka. Hejka.
Hejka, hejka, tak. Blanka jest ze mną. Pod nowym kontem.
I dzisiaj w tym odcinku, uwaga, ja teraz mówię. W tym odcinku będziemy mieli konkurencję i będziemy budować budowlę ze Stranger Things albo postacie. I tutaj na przykład mamy Demogorgona. Ty masz stronę niebieską.
Blanka już zdążyła wybudować.
Ty jesteś po stronie niebieskiej.
Bardzo chętnie za postać. Tak.
Poczekaj chwilę, ustawię dzień. Ty jesteś po stronie niebieskiej.
Okej.
I mamy na to 5 minut.
Aby budować jak najlepszy. Masz jakieś bloki wyku?
Tak. Nie, nie mam, nie mam.
No to dobrze. Jak widzicie...
Czekaj, ustawiam stoper.
Jak widzicie, Blanka już się ustawiła. Pięknie tutaj ma pięknego skina. Nie mów, kto to jest. Napiszecie w komentarzach.
Napiszcie w komentarzu.
Tak, napiszcie w komentarzu, czy znacie tę postać.
Dobra. Ustawiam 5 minut i mamy na to 5 minut i jak nie zdążymy, to trudno.
Co będziemy budować?
I będziecie oceniać w komentarzach, widzowie, jak nam się udało. No to uwaga.
Okej, co będziemy budować?
Teraz będziemy budować budowlę, no nie wiem, może, no to na początku możemy wybudować na przykład no tego Demogorgona, tylko nie można zgapiać z przodu.
No dobrze.
Dobra, poczekaj, ustawiam stoper.
Czekamy, czekamy, czekamy. Okej, myślę, że to będzie dobrze.
3, 4, start.
4.
Oczywiście nie można podglądać.
Nie można, nie można. Ja jestem... Widzieliście, jak ja gram w Minecrafta, co nie? Mam nadzieję, że obejrzeliście poprzednie odcinki.
Słabo.
I przygotujcie się na to, że to nie będzie jakieś super wybitne.
No.
5 minut, tak?
Tak. Następną postać wybierasz ty.
Dobrze.
<clears throat> Jak największe te postacie robimy.
Ale bezprzesadnie.
No tak, tak, tak.
Tak, to będzie kolos Blanka buduje.
No ty się przyszykuj.
Blanka to jest mistrzyni budowania minecraft. Nie znam lepszej osoby, która by budowała minecraft.
Dziękuję. Też tak myślę.
Może pokażę wam kiedyś, jak ona buduje. Czy ja to krzywo zrobiłem? Jest krzywo, ale jakim cudem?
Oczywiście, że jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków z budowania albo z Minecrafta, to piszcie w komentarzu.
I jak coś, to jest inny Minecraft. Zmieniamy Minecraft co sekundę. Tutaj na przykład mogą być inne moby, inne bloki, nowe, z najnowszej wersji oczywiście tylko. Na przykład wysuszony gast, który jest dość nowy. Takie klucze. Co tu jeszcze? Zbroję dla psa widziałem. No jest dużo nowych rzeczy. Boże, jak to będzie brzydkie i piękne.
Wygląda. Ani trochę.
A pochwal się z jednego bloka, jakiego budowałaś.
Ale co? Z nietypowego?
Z jakiego?
Z tego, co napędza.
Aha, piasek dusz.
Tego czerwonego.
Magma blok?
Nie! Tego, co napędza na przykład tory.
A, redstone.
No właśnie.
Dobra, nie zgapiła, dobra. Jest git. Nikt nie zgapia.
A ty jaki nietypowy?
Błoto.
Co?
No to będzie ładne, uwierz mi.
Oj, moje wystaje. Nie, nie zwracaj, nie patrz w moją stronę.
<laughs> Widziałem. A moje wystaje?
Chyba nie.
To niedobrze. Mój Boże, jakie to jest brzydkie.
<laughs> Ty nie widzisz mojego.
<laughs> Nie, ale naprawdę. Może... O, ładnie to wygląda nawet, ty. Widzowie, wy oceniacie.
Moje też w miarę.
Wy oceniacie oczywiście.
W komentarzach.
Tak, wiem, co możemy zrobić.
Co?
Co?
Bombardia!
Ej! Co to są za kury? Nie rzucaj kurami.
Nie było tego w zasadach.
Nie rzucaj kurami.
Nie było tego w zasadach.
Jak ci zaraz rzucę.
Czekaj, może zrobimy wyrzutnię TNT jeszcze zdążymy.
Nie!
Dobrze. To mogłoby być fajne.
Boże, jaki mój jest brzydki.
No ty nie widzisz mojego. <laughs> To jest piękne. Może...
Dobra, koniec czasu.
Czekaj, jeszcze sekunda, sekunda. Już.
5. Dobra, już. No. No to najpierw do ciebie czy do mnie?
Do ciebie chcę zobaczyć to.
Dobra. 3, 4.
Powiem ci tak. Jest i tak ładniejsze od mojego. Według mnie.
No nie wiem.
<laughs> Ty jeszcze mojego nie widziałaś.
A jeszcze nie dokończyłam go, ale to jest brzydki.
A ja dokończyłem te lepsze, chodź.
Dobra. No, mów.
No chodź. 3, 4. <laughs>
Fajne! Ogólnie
Muzyczkę jeszcze puści.
to fajny pomysł z tą głową. Wygląda, wiesz, jak co?
No.
Jak mały. Jakby był mały.
No mi chodziło o to, żeby jak on tak miał pozycję, że on szedł. Jak pies.
No tak, tak, tak. Ale też fajny.
O, kura tu jest.
Bardzo fajny. Dobra, musicie oceniać w komentarzach.
A ile masz tych kurczaków?
Co?
Dużo masz kurczaków. A muzykę słyszysz?
Nie, nie, poczekaj. Nie, nie słyszę.
A spójrz na mnie tutaj.
No.
Słyszysz?
Poczekaj, ustawię kolejny minutnik. Ty już myśl, co byś chciał, co będziemy budować.
Czekaj, muszę to zniszczyć.
Nie, nie niszcz, nie niszcz.
A gdzie?
No obok. Dobra. 3, dobra. Co?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Najpierw co budujemy? Co budujemy?
Ja muszę.
No pomyśl.
Tego potwora chyba z drugiego sezonu, tego wielkiego, który miał te całe macki i on mógł nimi sterować, wiesz. Tego gigantycznego, tą gigantyczną.
Nie wiem. A, to jest Władca Dusz, czy coś takiego.
Nie tego bossa końcowego. Co?
Władca Dusz, czy coś takiego?
Może, nie wiem. Wiesz, o co mi chodzi, nie? To wielkie, co chodziło. I tam ludzie, wiesz, o co mi chodzi, nie?
Nie, coś innego wymyśl, coś innego.
Czemu?
No bo nie wiem, jak to wygląda. Widzowie pewnie też nie.
No to... Łupieżcem umysłów. Wiesz, który to?
To jest to samo.
Co? Nie.
Łupieżca umysłów to jest chyba to samo.
Łupieżca umysłów to jest ten wielki pająk, który był pod koniec.
Dobra. Okej. Dobra. To na niego wiesz co zrobimy?
Ta.
Na niego zrobimy 10 minut. Okej?
Boże, jaki okropny dźwięk jest chodzenia potem. Czemu tu jest?
Dobra, 10 minut. 10 minut tym razem.
Czekaj. Czekaj chwilę.
5, 4, 3, 2, 1, start.
Nie, czekaj. Dobrze. Widzowie, nie chcemy wam spoilerować, ale znacie nasze umiejętności i myślę, że nie zasugerujecie się tym. Zobaczmy. Napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć taką grę, jak, nie wiem, czy znacie Icarus. Napiszcie, czy chcecie ją zobaczyć. Dobrze. To jest chyba git.
Jest.
Czy to jest krzywo?
Mój na razie w ogóle nie wygląda jak on. Mój na razie wybudowałam, wiesz co? Nogi. Tylko.
No mi też, ja też tylko nogi dopiero wybudowałem. Jeszcze nie skończyłem tych nóg budować.
Dobrze, że wzięliśmy na tam budowlę 10 minut.
No, dobrze, to był dobry pomysł. Okej. Dobra, muszę to bliżej. Co ja robię? Ze stresu. Mało czasu.
Jakiego nietypowego używasz bloku?
Cały czas
Chyba, że już pytałam. Nawet nie wiem.
surowy blok żelaza. Ty? Bo ja też zapomniałem.
Pajęczyna.
Pęczyny.
Mhm.
No widzę pomysłowo. Zrobiłabyś dzień?
Oczywiście.
Jakbym miał komendy, to sam bym to robił, ale... A dziękuję.
Myślę, że wyjdzie mi lepiej niż tobie. Mimo że wychodzi mi okropnie. Co, Blanka?
Też tak myślę.
To bardzo odzwierciedla jego wygląd. I on jest ogromny u mnie. A u ciebie? Bo on jest ogromny w sumie.
Też jest duży.
Ale u mnie jest ogromny.
Nie patrz w moją stronę, bo wystaje.
Nie widzę. Widzę tylko tego czerwonego z Demogorgona.
A.
A ty mi spojrzałaś, widziałem z góry.
Mm-mm. Obiecuję, że nie.
Dobrze, mój jest płaski. Tak ci podpowiem. To jest wielki pająk. No przecież nie jest trudno zrobić wielkiego pająka, co nie? Co nie?
No nie wiem.
No, mi dobrze idzie. Ja lubię pająki, Blanka nie. Dlatego powinno Blance lepiej iść, bo ona ma chyba arachnofobię, jakoś tak się nazywa to.
Nie, ja nie mam, ale się... Nie boję się pająków, ale nie lubię.
Tak? A chcesz wziąć na rękę?
Jeżeli bym wiedziała, że nic mi nie zrobi, to bym wzięła.
Dobrze, ile jeszcze czasu?
Nie powiem ci, pewnie jakieś 3 minuty.
Weźmy przedłużymy troszkę czasu.
Nie.
Szkoda.
Bo wiesz, jak ja mam pomysł? O nie, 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 ty nie masz takiego pomysłu. Ty nie wiesz, co ja buduję.
No nie wiem. A to nie wiesz, co ja buduję. I Blanka narzekała, że za długie odcinki robię. Napiszcie, czy to prawda. Muszę jeszcze tutaj dorobić lekko. Czas może tutaj bardzo ładnie zagrać. Czemu tu jest tyle zwierząt?
No ty się mnie pytasz?
No to ty zrobiłaś ten świat. Tak?
No to nie mój problem.
Nie twój.
Mhm.
A, brązowe jajko.
Abordaż! Dobra, nie będę więcej czasu marnował na to.
Ta.
Co?
Minuta.
Szczerze, to jest przepiękne. Dobra, ja tak zostawiam, to ładnie wygląda według mnie. Okej, myślę, że już dokończę moją parodię.
Dobra. Zostało jakieś 30 sekund.
Wiesz, co się dzieje?
Przestań rzucać kurami. Ty nie wiesz, ile u mnie jest ich.
<laughs> Dobra, to ty pierwsza do mnie, pierwsza do mnie, pierwsza do mnie.
Dobra, idziesz do mnie? No.
No do mnie chodź, do mnie chodź. 3, 2, 1.
Mów. No. To jest naprawdę wielki pająk.
No, przecież jaki był w filmie?
Zobaczysz u mnie.
Czemu? Wios posadzki. Tak oceniasz?
Fajny.
Czemu masz czaszkę w ręce?
Nie pytaj.
Okej, dobrze, to ja zobaczmy u Blanki. To odliczaj.
3, 2, 1, chodź. Tu jest przód.
Ile tu jest kur? Co to jest?
Tu jest przód.
A na środku co tu jest?
A nie pamiętasz, jak on miał te dzieci? I tam Vecna był.
To jest według ciebie Vecna. No dość mały.
Nie, to...
A oczy gdzie ma?
No przecież z tego. Tu. Ten kamień. Te dwa kamienie.
A czemu tu jest więcej kamieni? Tu ile on ma oczu?
Dużo. Dobra, koniec, koniec, nie spam. I ostatnia rzecz, na którą będziemy mieć 5 minut.
Kurki.
Ostatnia. Słuchaj mnie. Halo, halo.
Tak? Jakim w ryj?
Ostatnia rzecz, na którą będziemy mieć 5 minut, to będzie kawałek lasu, tylko tego takiego, wiesz, po drugiej stronie.
Dobrze.
Dobra, poczekaj, muszę ustawić minutnik.
Oj, nie dolatuję.
Minutnik, minutnik, minutnik. Dobra. 5 minut. Na to. 5, 4, 3, 2, 1, start.
Okej. Kawałek, nie musi być duży, nie?
Nie, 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 kawałek. Bo masz tylko 5 sekund, wiesz co dziś.
Co?
Masz tylko 5 minut.
Nie strasz nawet w ten sposób. Nie myl się. Ile czasu?
Nie powiem ci, bo buduję i to jest mało czasu.
Widzowie, ocencie, jak mi idzie. Czy dobrze, czy słabo? Według mnie bardzo dobrze. Bo używam standardowych minecraftowych bloków. Tak będzie ładnie.
Nie mam pomysłu, co mam wybudować.
Ja mam. No, wszystko dobrze wiem. No Blanka, zastanów się, to jest proste.
Wiem, już mam pomysł.
Ale ładnie to wygląda w nocy. Dobra, bo je zwiedzamy w nocy.
Dobra, moje też.
To zostaw noc.
Zostawiam.
Muszę jeszcze znaleźć to. Nie, to.
Skończyłam.
A ile jeszcze czasu? Co? Jak skończyłaś, to sprawdź czas.
Skończyłam.
No a ile czasu zostało?
Nie wiem. Ja się śpieszę.
Powiedziałaś, że skończyłaś.
Nie skończyłam!
A, to jeszcze dobrze.
Dobra, koniec czasu.
Czekaj. I...
5, 4, 3, 2, 1.
Dobra.
Koniec. Dobra, najpierw do mnie czy do ciebie?
Chyba do ciebie.
No to chodź.
Czekaj, tylko...
5. Dobra. 3, 2, 1. Chodź.
Jeszcze nie widzę, czekaj. Usuwam rzeczy z eku. Co to jest?
No.
Gwiazda pirotechniczna.
Co?
Okej. Masz.
To jest Wekna.
A.
No! Co?
Nieskończone mogę zrobić sobie.
Dobra, zostaw. Idziemy do ciebie.
Czekaj.
Ale jak oceniasz?
No, w miarę ładnie. U mnie chyba jest bardziej klimatycznie. U mnie, wiesz? Chodź.
Dobra. No.
To 3, 2, 1. Ja mam większy chyba nawet.
Gdzie?
No dalej, no.
A. O, ładnie.
Kojarzyło mi się, że te drzewa miały na sobie pnącza i takie różne dziwne chwasty.
Fajnie. Tylko mi się niebieski nie kojarzy. Ale te czerwone fajne.
Jest! Był tam. Był tam niebieski też.
Dobra, musicie ocenić w komentarzach.
Tak. I jeszcze zanim skończymy, możemy rozwalić serwer, widzowie. A pokażę wam, że to bardzo łatwy sposób.
Właśnie zrobimy.
Bardzo łatwy sposób. Wystarczy wziąć z ładunkiem wiatru rzucaną miksturę i rozrzucić ją wszędzie po Blance działce tak długo, dopóki serwer się tak nie zacznie ścinać, że go wyrzuci.
Wiesz co, ja będę TNT.
I już się zaczyna ścinać.
Ja TNT daję.
Nie zdążysz, ten serwer nie wytrzyma.
No już ledwo co się da budować. Zacina się, nie pojawiają się TNT.
Jeszcze dźwięk słyszę. Rzucania. Widzowie,
Zacina się!
zaraz gra się skaszuje. No to widzowie, widzicie, co się dzieje? Jak się ścina. Zaraz chyba serwer wywali, tak się czuję. Blanka, co się dzieje?
Już! Wywaliło mnie.
O.
Wywaliło cię też?
Tak. Dobra, widzowie, to dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie.
No, dziękujemy wam serdecznie w odcinku. I oczywiście oceniajcie w komentarzach, piszcie, co chcecie w następnym odcinku. Jeżeli chcecie parkury, no to piszcie parkour w komentarzach, a oczywiście jeżeli chcecie więcej odcinków z Minecrafta albo z jakiejś innej gry, to piszcie w komentarzu w jakiej. I dziękujemy wam za oglądanie i pa!
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co, mówił do was Stolar, trzymajcie się ciepło. Zostać Blanka.
Pa!
Pa!